Cześć!
Cześć! Witajcie na kanale, a dzisiaj zobaczcie, razem z Monią gramy sobie w grę.
Tak?
Gra się nazywa, zobaczcie, Zwariowana gra planszowa Mini Maxi.
Właśnie. Zwariowana. Tak.
Całość jest oczywiście od Aleksandra, także zobaczymy, czy dobrze się znamy, bo właśnie na tym ta gra będzie polegać. Także jak lubicie odcinki z grami, dawajcie łapki w górę i zaczynamy.
Kciuki.
Okej, to uwaga, otwieramy sobie naszą gierkę. Patrzcie, co mamy w środku. Wow, ale fajna plansza. Zobaczcie, jaka tu mamy wypisane różne nastroje, czyli albo będziemy znudzeni, podekscytowani, źli, szczęśliwi. Jest instrukcja, pchełki do wyznaczania odpowiedzi. Są tu także takie, o rany, zobaczcie, kartoniki. Każdy w różnym kolorze, właściwie nie każdy, mamy kilka wybranych takich kolorów. Po drugiej stronie mamy podane literki. Są karty z kategoriami, zaraz je sobie otworzymy. Drewniany totem, on należy do osoby, która będzie akurat udzielać odpowiedzi. Tu mamy kartę odpowiedzi do obstawiania, czyli co najbardziej, a co najmniej na przykład lubimy, przez co najbardziej albo najmniej jesteśmy szczęśliwi. A tu mamy kolejną kartę do udzielania odpowiedzi. Dobra, kochani, e, rozpoczynamy. Każdy gracz otrzymuje cztery kartoniki, na których po drugiej stronie są literki. Otrzymuje też dwadzieścia pięć żetonów w wybranym kolorze. Gracz prowadzący bierze taki oto totem, specjalny, taki drewniany. Mamy też karty z różnymi hasłami. E, karty sobie potasujemy. Dobra. I teraz zobaczcie, ja będę dzisiaj graczem prowadzącym, ode mnie się zacznie rozgrywka, więc uwaga, ja losuję teraz cztery karty. Uwaga, numer jeden, czyli pod literką A będą komedie romantyczne, B kolejka w sklepie, C kłótnie, D kłamstwo. Losuję teraz plansz tarczą. Ok, i co tu wypa- wypadnie nam? Szczęśliwy, czyli teraz pozostali gracze muszą zaznaczyć, która z wylosowanych kart sprawia, że, że co, co mnie najbardziej cieszy i co najmniej mnie cieszy z tych wszystkich czterech propozycji. No i muszą to obstawić, używając swoich tafelków. A tafelki oczywiście kładą drugą stroną. Ja jako pierwsza muszę teraz wybrać, co mnie najbardziej cieszy, a co najmniej. No i co? I udzielamy.
A ja muszę obstawiać.
No tak, i Monia później będzie obstawiać. Monia też musi co najbardziej, co najmniej. Nikt oczywiście nikomu nie pokazuje odpowiedzi, więc ja szybko obstawię, co mnie najbardziej cieszy. No dobra, no to akurat będę wiedzieć, a co najmniej mnie cieszy.
E, dobra, mam, mam dwie rzeczy, e, więc ja sobie, słuchajcie, moje tutaj odstawiam. Monia, teraz ty, dawaj, wybierasz.
Teraz ja muszę obstawić, czekaj, najmniej to cię będzie cieszyło.
Tu musisz, najmniej, najbardziej i pamiętaj, że tu musisz tak, wiesz, nie pokazujesz literek, tylko kładź.
Wiem, wiem, wiem.
To daj.
Dobra, to może, e, dobra. To ja teraz obstawiam. I najmniej, najbardziej to ciebie będzie...
W sumie możesz od razu pokazywać i ja ci tylko powiem, czy dobrze, czy źle, bo we dwie, no we dwie gramy, to dawaj.
Tak? Dobra, no to, no to najbardziej cię...
To kładź tu, co najbardziej mnie cieszy.
Najbardziej ci cieszą chyba y, komedie romantyczne.
No i kładź drugą, co najmniej według ciebie.
A najmniej według mnie to chyba kłamstwo.
No, czyli dawaj literki swoje szybciutko i mów, ile obstawiasz pchełek.
Już. Czyli robię tutaj, daję D na, na naj, najmniej, a na najbardziej daję A literkę.
I ja ci powiem, czy dobrze, czy źle. Dobra, a na, najwie- na najbardziej? Dobra, możesz obstawić maks dwie pchełki. Ile obstawiasz? Jak bardzo jesteś pewna odpowiedzi?
No dobra, niech będą dwie.
To dawaj dwie, tutaj kładź.
Dobra, kładę dwie tutaj.
Ja nie obstawiam, bo to dotyczy mnie, czyli takie są Moni odpowiedzi A i D.
Tak. I co?
Teraz pytanie, uwaga! Monia! Zdobywasz cztery punkty, cztery pchełki!
O rany!
Dobrze odpowiedziałaś wszystko, no. <laughs> Dobrze mnie znasz.
No dobra, to teraz ja chyba losuję, tak?
Twoja kolej.
Okej, okej, to teraz czas na mnie, czyli ja losuję cztery karty.
Dawaj, Monia, losuj, no.
Jeden, dobra, mamy tutaj clown. Co to jeszcze jest? Leniuchowanie, e, lato i kwiaty. No dobra, i teraz ja tutaj sobie jeszcze zakręcę. I uwaga, co tutaj będę miała do wylosowania. Szczęśliwy!
Czyli znowu, co najbardziej Ciebie cieszy z tych wszystkich rzeczy i co najmniej?
Wow! Tak, tak, dobra, czyli Agatka y, obstawia. Ja już sobie wybiorę.
Tak, w ogóle brązowy krążek do Ciebie.
O właśnie, krążek idzie do mnie.
E, to Ty sobie też musisz już obstawić.
Y, tak, mnie najbardziej cieszy. <laughs> Y, dobra, to ja już chyba wiem.
No ja już mam jakąś tam, powiedzmy, propozycję,
Mm, dobra.
co Ciebie najbardziej może cieszyć.
Y,
Dobra, to ja na najbardziej już mam zagłosowane. Teraz muszę wybrać na najmniej.
a najmniej? W sumie to ja sama nie wiem.
Yy.
<laughs> Ale dobra, chyba to.
Dobra, ja już też wybrałam.
Chyba to. No dobra.
Masz wybrane?
Ja mam wybrane.
Dobra, ja jestem tak pewna pół na pół, więc ja zaryzykuję w takim razie jedną pchełkę. Stawiam jedną pchełkę i zobaczmy, jakie masz odpowiedzi, czy dobrze postawiłam.
Dobra. To... To, to ja mówię.
E, może ja pokażę od razu, co?
To pokaż, no.
Dobra, że najbardziej moim zdaniem Ciebie cieszy C, czyli lato.
Tak, zgadza się.
Tak, naprawdę?
No.
I najmniej A dałam, czyli clown.
Serio zgadłaś, zobacz.
Naprawdę?
No.
Ja, no to mogłam obstawiać dwie pchełki. Dobra, tym oto sposobem zyskuję dwie pchełki, czyli tą, którą jakby obstawiałam.
Widzisz?
O, i sobie jeszcze dokładam do mojej puli jeszcze jedną pchełkę, bo każdy gracz ma na początek po piętnaście pchełek swojego koloru, a z pozostałych po prostu dobiera kolejne. E, tak długo, no aż będzie jakiś zwycięzca.
Teraz krążek idzie do Agatki, proszę, daję ci.
Dobra.
I teraz ty y, co?
Zbieram karty.
Losujesz. Tak.
Tak, ja to sobie weźmiemy na dół. Tu wszystko mamy przetasowane, więc uwaga. Koty. Kościół.
Wow.
Koszykówka. Wszystko na K trafiam. I kosmetyki, naprawdę wszystko na K, no.
Serio? No dobra.
Dobra, losujemy. Jaka będzie kategoria?
Ja już się tego obawiam.
No, ciekawe. E, zrelaksowany, czyli co powoduje, że jestem najbardziej zrelaksowana, a co, że najmniej?
O.
O rany, to jest ciężkie.
O mój Boże, ale to, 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 ale to jest tylko jedna, co cię może najbardziej zrelaksować, bo tutaj nie ma takich rzeczy.
Uff. No właśnie, no dobra, no coś trzeba wybrać.
Dobra.
Co mnie najbardziej relaksuje, to ja już wiem. A co najmniej?
Eee, to będzie...
Mm, dobra, też już mam, okej, dobra. Mam już wybrane.
To...
Monia, ile obstawiasz? Dawaj i co?
Dobra, no to ja tak, że najbardziej cię relaksują, nie? <laughs> Obstawiłam.
No.
Ale ja tu jestem, tak średnio jestem tutaj, więc dam jednego tego, tego żetonika.
No.
I że kosmetyki, nie? To D wybrałam.
Ale jeszcze musisz najmniej, no to mi nie mów, zaraz sprawdzimy. Jeszcze najmniej.
Aha! A najmniej to wybiorę sobie yy, chyba to... A mogę powiedzieć już, czy nie?
No połóż najpierw tu i zaraz zobaczymy.
No dobra, to to chyba to i to zrobię tak.
I ile pchełek? Jedna czy dwie?
No to, to, to dwie wezmę chyba, jednak zdecydowałam się, że dwie i, i teraz możesz mówić, <laughs> tak.
Czyli jesteś pewna? Na pewno? <laughs> Na pewno. Dobra, to uwaga, moje odpowiedzi to, co mnie najbardziej relaksuje? Kosmetyki? Najmniej? Koszykówka z tego wszystkiego.
To ja chyba tak samo odpowiedziałam, nie jestem pewna, weź zobacz.
Tak? Pokaż, najbardziej?
D, dobra.
D. No i najmniej? C.
O, wow!
Dobrze! Czyli zdobywasz, Monia, swoje dwie pchełki, które obstawiłaś, plus, plus dwie kolejne, więc zobacz, jak twoja pula rośnie, brawo!
Ale super. O, o rany, no dobra, to teraz co? Teraz y, ja.
Tak, teraz ty prowadzisz, więc krążek leci do ciebie. Dobra.
Okej, to teraz ja, czyli zbieram karty, słuchajcie. Dobra, te karty idą pod spód, żeby już nam tutaj nie przeszkadzały. Oczywiście ja losuję kolejną kartę.
Losuj kolejne.
Dobra, to uwaga, co tu będzie? E, Korek na drodze, no dobra.
Mhm, ciekawie się robi.
Teraz mamy tutaj koncerty, słuchajcie.
Mhm.
Komiksy i ostatnie będą to malowanie paznokci. No dobra, robi się ciekawie.
Dobra. Kręcimy.
Kręcimy i najbardziej co będzie? Podekscytowany, czyli co mnie najbardziej, słuchajcie, e, podekscytowana, właśnie.
Dobra. Co, co sprawi, że będziesz najbardziej podekscytowana, a co, że najmniej?
O rany, ja sama nie wiem.
Ja wiem, co najmniej na pewno. Zaraz Wam pokażę.
Ja najmniej chyba też, to, to, to na pewno.
To będzie, tak obstawiam, to będzie najmniej.
E, tak, to będzie to.
<laughs> A co najbardziej, że jesteś podekscytowana? No to ja chyba też wiem. Ja Ciebie na tyle znam, że ja obstawiam to.
Eee...
Dobra, i ja na to daję dwie pchełki. Ja nie mam co dawać mniej, bo no, czuję, że mam rację.
To tak.
No co mam wam powiedzieć?
No, no.
Za dobrze znam Monię już.
Dobra, dawaj, to odkrywaj te swoje karty.
Dobra. Co najbardziej ciebie cieszy? D. Malowanie paznokci. A najmniej A, czyli korek na drodze.
No tak. Tak! Tak! Ja nie lubię stać w korku, od kiedy jestem kierowcą, moi drodzy, jak widzę korek, to jest bardzo źle.
No. No, czyli zdobywam, zobaczcie, dwie pchełki plus jeszcze dwie, bo wtedy za każdą odpowiedź mamy liczone razy dwa.
Tak. Super.
O, czyli cztery. Wow! To dzisiaj pograłyśmy sobie właśnie w grę Mini Maxi.
Woohoo! Tak.
Jak widzicie, no my z Monią znamy się świetnie.
Bardzo dobrze się znamy, aż jestem w szoku, rany, ale ile my się znamy tak w ogóle, kupę lat już, tak?
Naprawdę. Ja w sumie nie. No, no rzeczywiście, dlatego my się naprawdę znamy długo, więc jakby te nasze odpowiedzi, no wiadomo, że wyszły dobrze, no bo kochani, tyle czasu to robi swoje.
No tak. Jak siostra, słuchajcie, mówię wam.
No właśnie, także my się naprawdę dobrze znamy. Wy jak lubicie tego typu testy, takie właśnie gry, no to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału i do zobaczenia.
Tak. Pa, pa!
Pa, pa!